Cześć, to jest szymoproxd, a dzisiaj gramy w Stumble Guys i jak widzicie, tutaj mam 1708 gemów, udało mi się uzbierać. Nie kupywałem, nie kupywałem. No i będziemy kupywać tego Stumble Passa, widzowie. No, ja w sumie nie wiem, ocenkę w ogóle zrobię na początek tego Stumble Passa, albo ocenka pod koniec, pod koniec. Kupujemy! Nagrywa się? Nagrywa się, no i dobrze. Kupiliśmy Stumble Passa, no i co teraz? Od czego zacząć? No to co, może odbierzmy sobie najpierw legendę. Tego skina bardzo dawno chciałem, bo jest bardzo ładny ogólnie. Ten nóż to w ogóle pasuje do tego skina. I jeszcze ten zły uśmieszek, jak chcę kogoś, nie wiem, zarąbać, <laughs> zabić. Dobra, ja może wykupię już ten cały Stumble Pass, no i co? Widzimy się, kiedy go wykupię. Dobra, widzowie, dokupiłem cały Stumble Pass i mamy 18 gemów. No i co? Otwieramy. Random skin. Uwaga. No tutaj nic nie będzie raczej ciekawego, ale dzisiaj na live trafiłem dwie legendy, duplikaty. Więc może jakiś luck? Nie no, uncommon, trochę nietypowy, bardzo słabo. Rare or better, <laughs> rare, rare or better, ale może sobie odbiorę wszystkie tokensy, gemsy, emotki, żeby nam zostały same spiny, nie będziemy się z nimi szarpać potem. O kurde, otworzyłem przez przypadek. Dobra, co tutaj będzie? Przez przypadek otworzyłem. Nie. Ja cię kręcę, duplikat, najgorzej. A ostatnio kolega Kubek gadał o tym skinie, że go trafił, więc pozdro dla ciebie, Kubek. Dobra, mamy tutaj same spiny, więc co, otwieramy. Uwaga. Co będzie tutaj? Ja mam nadzieję, że chociaż trafię jakąś legendę. Albo coś specjalnego, nie no, coś specjalnego raczej nie, ale jeszcze będziemy otwierać przecież żetony, które zaraz zobaczymy, ile mamy. I widzieliście tego laga? Nie? To jest, nie wiem, może go zauważyliście, napiszcie w komentarzu, czy zauważyliście tego buga w trakcie gry. Mnie ostatnio wkurza ten w sumie bug, dziwnie to jakoś wygląda. Dobra, otwieramy kolejnego spina. Może tutaj będzie jakieś szczęście. Jakaś legenda może, proszę? Nie, ominęło. No chociaż epic. Jest epic. Obok legendy, którą mam, ale duplikat, no to fajnie. Będzie nam na 15, eju, na epickiego spino nam starczy. Ominie legendę? No to jeśli ominęło, to raczej nie będziemy mieli. Epic? Nie, common, ja, zwykły. Co teraz będzie? Nie, ominęło legendary, ale rare. Obok legendary, znowu tego samego legendary. Gdybym trafił ten legendary, to nie powiem, że byłbym zadowolony. A nie, 30 żetonów, to pewnie bym był zadowolony. Ty no, epic albo rare. Dobra, rare. Też fajnie. Obok legenda tam była, bo widziałem. Uwaga. Proszę.
Okej? Okej? Czekaj. Nie, myślałem, że będzie. <laughs> Pomyliły mi się obliczenia matematyczne. Lub lepsza, chyba w polskiej wersji. Widzieliście, co to był za bug? Ej, ja chcę tego skina powietrze. Chcę skina powietrze. <laughs> Chcę skina powietrze. On będzie mega fajny. Legenda? Nie, epic? Epic, obok legendy. Tak blisko tej legendy było. Dajcie mi tego powietrzowego skina, powietrzowego. Niewidzialnego skina chociaż. <laughs> Nie wiem, niewidzialnego. No to po prostu chyba jest jakiś bug. Scopely, fix your game. Uwaga! Teraz chyba. Dobra, ominęło. Nie no. Kurde, rare znowu. Nie lubi mnie to Stumble Guys ostatnio. Zostały nam te tutaj ostatnie rzeczy. No to co? Otwieramy. Common bread. <laughs> Zwykłe lub lepsze. Zwykły, niestety zwykły, ale duplikat. Dwa żetony chociaż. Rzadki albo lepszy. To jest więcej procent na legendę, chyba z 3 albo tak z 3%. Epic? No okej, niech będzie Epic, 15 żetonów. Uwaga, teraz Legendary, on też jest bardzo ładny. Dobra, widziałem to białe, więc od razu klikłem. Myślę, że to nam może coś dać. Nie no, oczywiście wiadomo, że skamerski mit. Nie! Jeszcze tego dostałem robota. Ojeju. No i został nam sam kick. No to co? Widzowie, bierzemy kika. Nie, bierzemy kika po prostu. Wziąłem kika. Uwaga, ile mam żetonów? 273 żetony. Wow, normalnie. Mamy tego nowego kika, którego sobie ustawię zamiast tego kika. No i chyba idziemy otwierać epickie. No epickie te skrzynie idziemy chyba otwierać, co? By zaczął, jak mamy 273, 105, 100, 175 na początku. Uwaga! Nie! Kurde, ale blisko, nie! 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 Ojeju! Proszę, no Stumble Guys! No myślałem, że legenda będzie tutaj akurat już. Zawiodłem się, no. Nie, ale cały czas tego specjalnego coraz, coraz bliżej, no. 73. No, tylko 4. Dobra, proszę, Stumble Guys! No legenda, fajnie, ale nie chcemy legendy. Nie chcę legendy. Myślałem, że kolejna legenda. Dobra, proszę. Nie, Stumble Guys! Nie no, proszę was. Naprawdę.
Drugi raz tego skina dostałem. Same duplikaty. Dobra, 108. Mi się to podoba. 105. Dobra, widzowie, kręcimy. Nie no, proszę, teraz. Nie. Ja raczej muszę się pożegnać już ze specjalem. Kurde. Pay to lose. Kurde, czekaj. Nie no. Dobra, widzowie tam. Na becie mi lepiej idzie nawet już. Nie no. Chyba najgorszy opening. Nie, dobra. Widzowie. Obiecałem na live, że to otworzę. Więc otwieram. Proszę, chociaż tutaj niech będzie coś specjalnego. Nie. Za moje męczenie! Za moje męczenie tylko takie coś dostałem. Nie, widzowie. A mam chyba te. Nie gadaj, że mam te. Dobra. Dobra. Jeśli dostaję teraz żetony, to otwieramy spina normalnie. Dajcie mi żetony albo duplikat skin. Naprawdę. Legendary jeszcze dostanę. Nie no, 5 gemsów, najgorzej. Proszę, ostatnia szansa. Nie. No 5 by uratowało to wszystko, a to tylko 3 mi dało. Jednego mi zabraknie. Dobra, widzowie, co ja dla was nie zrobię? Robimy to. Proszę, proszę, proszę. Jest! Tak jest! Tak jest! Ja się nie mam, znaczy ja się mam na stówę. Dobra, otwieramy. Otwieramy, teraz na pewno będzie coś. Nie, Stumble Guys mnie oszukało. Dwie legendary, no nie no! Ale słaby opening to był. Kurde, no tylko jak buta jakiegoś dostałem, ale ten but to wiadomo jaki jest, no. To jest podróbka tego innego buta, no tego original, tego OG, nie? O tego, no. A ten to co on dodaje? Zobaczcie, to jest zwykły, nie? Czekajcie, to jest zwykły. A to jest ten z wodą.
Widzowie, on tylko wodę dodaje i tylko to jest w tym, no. Trochę słabo, że tak wyszło. Myślałem, że to będzie jakiś większy trochę opening. Że normalnie, że po prostu, no większy będzie. Proszę. Nie, no ja, po co ja proszę? Zobaczymy, jak to będzie. Ja tak myślałem, że to jakiś lepszy opening będzie. Nawet z innego specjala bym się cieszył, a tutaj no, dostanę takie coś i to mi nic nie da. O, Lionel Pessi, nie miałem ciebie. No kurde. Słabo, słabo. Dobra, przetestujmy chociaż tego Kika. Może on mnie jakoś zaciekawi. Słyszałem, że ten Kik ma jakieś swoje oddzielne triki, bo tak mi jakiś widz powiedział. Pozdrawiam Matiego, że jakoś inaczej działa niż inne. Ja mam taką nadzieję, że jest lepszy. Bo jeśli nie jest lepszy niż ten mój inny Kik, no to trochę słabo ze strony Stumble Guys. Tak się... Ja, widzowie, wiem, że to się nie opłacało przecież. Jak nawet specjala nie było i tylko była ta emotka jakaś dziwaczna, nie? Ale kupiłem, no zdobyłem. Nie kupowałem nic za hajs, tylko zdobyłem to wszystko. Abra omega. <laughs> Co jest? A, bo to jest to z tego. To jest super. Ten. Nie, jeszcze z tym nowym kikiem dostałem od kogoś. To jest mój dzisiejszy fart, widzowie, po prostu. Gramy... Ja nie wiem, jak to teraz nazwać. Kupuję cały karnet, czy testujemy ten nowy tryb? <laughs> Nie no. Przecież odpowiedź jest prosta. Testujemy... Nie no. Sobie lecimy tutaj i robimy koala. Nie wiem czemu, ale... Kurde no, ja nawet nie umiem się wysłowić, bo tak jest mi szkoda, że to kupiłem, naprawdę. To się tak nie opłacało, teraz mi wszystko przebiegło przez oczy normalnie. Ja wiem, to się tak nie opłacało właśnie, dobra. Nie marudzę. Wymieńmy plusy. Wymieńmy plusy. Fajny skinek. Ten, w którym teraz gram. Mega fajny skinek to był akurat. Był, jest. Mi się bardzo podoba, ale raczej nim nie będę grał na turniejach. Ani w ogóle nie będę nim grał. A czy może czasami nim sobie zagram. Ale jeśli ktoś mnie poprosi, żebym założył tego skina, to po prostu ja nim zagram, nie? Na przykład na turnieje jakieś, czy na po prostu jakieś fajne rundy, nie? Ja myślałem tak szczerze przed tym, jak to można powiedzieć, przed tym karnetem, że to będzie kompletnie inny karnet, że to ludzie co, ludzie, no osoby, które tak mówiły, że będzie ten kick, no to ja im po pierwsze nie wierzyłem, bo mi się nie chciało już myśleć o tym, że jakiś dziwny kick będzie z wodą. A jak wiecie, po tamtym filmie z tier listami, jak oceniałem ten turniej, współpracę Z <laughs> tymi gościami z kaskami. <laughs> Z kaskami. O kurde, jak to mnie dotkło w ogóle? No to... Nie lubię podróbek. Kto już wie, nie lubię podróbek. Jak ktoś wie, ja po prostu nie lubię podróbek. <laughs> Po tamtej mapie mogę wam pokazać nawet Canyon Ball i to inne takie. Canyon Ball i <laughs> myślałem, że to jest to. Nie gadaj, że to mapę. O, Super Ball Scramble, to jest to samo, co Canyon Ball. Gdzie jest Canyon Ball? Te dwie mapy to są to samo przecież, nie? Tylko nie mieli jaką mapę zrobić związanymi z tymi gościami, nie? Więc oni teraz nie mają pomysłów i po prostu dodają większą animację do emotki, że wygląda lepiej. I wodę. I wodę. Jeśli ja tamten punch, fire punch, co jest nie tak? Co to jest? Jeszcze, ale dobra, Scopely! Scopely, fix your game, naprawdę. Odkąd Scopely jest, to Stumble Guys jakoś średnio działa. Nie wiem dlaczego ja tak sądzę. Według mnie odkąd Scopely panuje tym całym Stumble Guys, trochę to dziwnie wygląda. I dziwnie tym, no ogólnie pracują, nie? Jak robią wszystko to samo. Nie wiem odkąd, nie wiem od kiedy Scopely był. Ale Scopely chyba nie robił Hot Wheelsów, a nie wiem, no nie wiem co ja też teraz też gadam. Ale jeśli Kitka Games robiły te podróby map, choć wiem, że teraz Scopely robią podróby emotek, no to trochę słabo. No jak będą tak, jeśli jeszcze za miesiąc będzie serce na przykład w jakimś powietrzu, nie? Wiatrowe serce, no coś takiego, nie? No to co, jaki będzie banan potem? Bananowa ziemia? Ja nie wiem, co oni chcą wymyśleć i nie chcę tak szczerze już wiedzieć. Jeśli następny karnet to będzie jakieś serce w powietrzu, to ja tego nie kupuję. Patrzcie, ja bym wyszedł na plus, gdyby było normalne serce. Bym dostał 750 żetonów. Jeszcze. I byśmy mieli w ogóle opening na cały odcinek byśmy mieli. Ja ten karnet, tak szczerze, oceniam na 4 na 10. Naprawdę, gdyby nie te dwa skiny, no to trochę byłoby lepiej. Też jestem zły, dlatego, bo nie dostałem <laughs> specjala. Nie no, to jest po prostu mój luck, od kiedy pobrałem Stumble Guys. Ale tak to karnet oceniam. No jeszcze zerknę na ten karnet, emotki, no takie dziwne. Ale no, ja nie mogę normalnie zobaczyć, no bo tak laguje się wszystko. Patrzcie, zaraz w ogóle. Zobaczcie to zaraz. Gdzie jest ten taki przypadek dziwny? Tak sobie.
Ja sobie wszystko sprawdzam, a tutaj nagle nic nie ma. Rare or better. No, Rare or better. No tutaj nic nie ma w tym okienku nagle. Kurde, ale disuję ten karnet, widzowie. Tak disuję ten karnet, że jakąś muzykę zaraz nagram, że disuję karnet. Jak dla mnie to był strasznie słaby karnet, ale nie wiem, czy to... Nie no, dla mnie to był słaby karnet. Więc dam już tą piątkę. Podwyższoną piątkę na 10 dam. Choć nie zasługuję, no na czwórkę dam, na czwórkę dam. Albo czwórkę i pół dam. 4,5 na 10. Czy ja wyszłem tutaj coś? Na plus wyszłem? <laughs> Chyba nie. O widzicie, no to jest ten bug, no! No co to jest za bug, widzowie? Nie wiem, co to było. Dobra, widzowie, ja jestem zawiedziony. <laughs> Ja jestem zawiedziony. Nie no, widzowie, to trochę dziwny był karnet. Wy napiszcie ocenę swojego karnetu w premierze, czy tam w komentarzu. Właśnie w komentarzu dajcie hashtag słaby karnet. <laughs> Może się wybije. I co, możecie dać lajka i subskrypcję. I właśnie muszę wam dać takie małe info, bo zauważyłem, że zrobiłem ankietę. Ej, czy chcecie Roblox? Ale mi Steama zacina! Czy chcecie Roblox na kanale? Jeśli mi słabo słychać, to sorry. I zdecydowaliście, że chyba chcecie, tak? 50 chyba procent było. 57, jeśli się nie mylę, że chcecie. No i za niedługo będzie Roblox Horror pewnie jakiś. Więc będę się bał i no nie wiem, czy połowa widzów odejdzie z tego kanału. Nie, no mam nadzieję, że nie. Mam nadzieję, że prawdziwi widzowie zostaną ze mną do końca. A czy wiadomo, że Roblox będzie raz na pewnie ruski rok, a Stumble Guys dalej będzie rządził na tym kanale, nie? Bo ja Stumble Guys przecież lubię, nie? Dobra widzowie, to tyle z tego odcinka. Mówiłem, żebyście już dali lajka, nie trzeba, no. Możecie też dać subika i wbić na serwer Discord i napiszcie też opinię o swoim karnecie, jak go oceniacie. I czy się opłaca, czy się nie opłaca. Moja reakcja w ogóle w tym filmie. Ja dzisiaj nie mam humoru, ja dzisiaj humoru nie mam po prostu. Dobra widzowie, to co? Widzimy się w następnym odcinku. Narka.